Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Projekt Pandora i y, und Bazar y, y, agencji DARPA. Celem rządu U S A jest kontrolowanie umysłu za pomocą fal elektromagnetycznych. Materiał czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Media Gry, niezależny wydawca, jest dostępna teraz na Telegramie pod adresem. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a więc taki dokument i oczywiście ten dokument oczywiście im chyba DARPy nic nie da, z powodu tylko jednego, że niedługo Trump dojdzie do władzy, to pewnie powinien z nimi robić porządek. Ja nie jestem jego e, e, zwolennikiem, nie jestem przeciwnikiem. Ja jedynie widzę to, co robi dobrze, to będę mówił, że dobrze robi. Też będę go y, y, krytykował, jeżeli co y, y, będzie y, robi źle. No to też mówię, najlepiej być neutralny i, te, i, i, i tyle. To bardzo ważna historia i kontekst, które musi zrozumieć, da ci pojęcie, jak zaawansowane mogą być obecnie te technologie, DARPA Project Pandora i tak dalej, czyli oczywiście dotyczy mózgu, to trzeba powiedzieć jasno. Naukowcy odkryli, że mikrofale mogą być używane do przesyłania dźwięków bezpośrednio do mózgu człowieka, bez potrzeby używania zewnętrznych głośników lub urządzeń. Zasadniczo poprzez modulację częstotliwości mikrofal mogą sprawić, że ktoś usłyszy głosy w swojej głowie. W mrocznych głębinach tajemnicy zimnej wojny rząd U S A rozpoczął niektóre ze swoich najbardziej egzotycznych i ko-, i kontrowersyjnych eksperymentów, w tym próby wykorzystania promieniowania elektromagnetycznego jako narzędzia do kontroli umysłu. To, co zaczęło się jako odpowiedź na kierowanie przez Sowietów mikrofalowe wiązki w ambasadzie U S A w Moskwie, przekształciło się w ści-, ściśle tajny projekt o nazwie Project Pandora i jego jeszcze bardziej enigmatyczny, y, podprojekt Project, y, Blazare, czyli de facto oczywiście to, co oni przyznali, bo wiedzą, ten, ma, ten oczywiście chyba dokument dotyczący projektu Blazare. I wszystko zaczęło się od tego, co stało się znane jako sygnał moskiewski. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych wywiad U S A odkrył, że Sowieci wysłali promieniowa-, wysyłali promieniowanie mikrofalowe o niskiej intensywności do ambasady U S A w Moskwie. Nie był to po prostu nieszkodliwy sygnał. Tła był celowy, ciągły i najwyraźniej zaprojektowany tak, aby wpływać na personel ambasady. Amerykańscy urzędnicy byli zaniepokojeni, że Sowieci opracowali sposób wpływania na ludzkie zachowanie za pomocą mikrofal.
Ta tajemnica skłoniła Agencję Zaawansowanych Projektów Badawczych Obrony DARPA do uruchomienia projektu Pandora w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, tajnego przedsięwzięcia badawczego mającego na celu zbadanie wpływu promieniowania mikrofalowego na ludzi. Najbardziej dziwacznym i zaawansowanym odkryciem w ramach projektu Pandora było coś, co nazywano mikrofalowym efektem słuchowym, znanym również jako efekt Frya. Nazwa pochodzi od nazwiska doktora Alana H. Frya, który jako pierwszy go udo-, udokumentował. Tutaj sprawy zaczynają się robić dziwne. Naukowcy odkryli, że mikrofale mogą być używane do przesyłania dźwięków bezpośrednio do mózgu człowieka bez potrze-, bez potrzeby używania, y, zewnętrznych głośników lub urządzeń. Zasadniczo poprzez, y, modulację częstotliwości mikrofal mogli sprawić, że ktoś usłyszy głosy w swojej głowie. To nie było sci-fi, zostało to udokumentowane nie eksperymentalnie. W jednej z takich eksperymentów doktor Joseph C. Sharp, badacz z Walter Reed Army Institute of Research, skutecznie przekazywał wypowiadane słowa do swojego mózgu za pomocą mikrofal. Zgłosił, że słyszał słowa, cudzysłów głośno i wyraźnie, w swojej głowie, pomimo braku zewnętrznego źródła dźwięku. Odkrycie to utorowało drogę technologii znanej obecnie jako cudzysłów Voice to Skull V dwa K, czyli ukrytej metodzie komunikacji, która przesyłała głosy bezpośrednio do umysłu człowieka. Potencjalne zastosowanie efektu słuchowego mikrofalowego. Komunikacja tajna. Te tajne wiadomości mogą być przesyłane bezpośrednio do czyjegoś umysłu bez wykrycia. Wojna psychologiczna. Wrogowie mogą być bombardowani głosami w swoich głowach, wywołujących dezorientację lub, z-, y, lub załamania nerwowe. Modyfikacja zachowań. Badan, badano możliwość wykorzystywania sygnałów mikrofalowych do wpływania na myśli i emocje. Jednym z najbardziej tajnych aspektów projektu Pandora był projekt Bizarre, pro-, podprojekt skupiający się konkretnie na wpływie promieniowania mikrofalowego na zachowanie. Cel: określenie, czy mikrofale mogą być używane do zakłócenia ośrodkowego układu nerwowego człowieka i wpływania na jego zachowanie. Oto co wiemy. Małpy Rezus poddano działaniu promieniowania mikrofalowego, aby zaobserwować zmiany w ich funkcjach poznawczych i zachowaniu. Naukowcy zauważyli, że ekspozycja na pewne częstotliwości osła- osłabiła zdolność małp do wykonywania prostych zadań, co sugeruje, że ekspozycja na mikrofale może zaburzyć procesy po, e, poznawcze. Ta, e, tajny charakter projektu Bizarre oznaczał, że wiele z tego, co zostało odkryte, pozostaje owiane tajemnicą. Wiemy jednak, że potencjał wykorzystywania promieniowania mikrofalowego jako broni psychologicznej był traktowany poważnie. Też mo- mogli oni coś takiego przesyłać, takie informacje, na przykład w trakcie wojny, na przykład do danego żołnierza, który to i owo otrzymywał. W drugą stronę też by może było to możliwe, z pominięciem oczywiście radiostacji i tak dalej, tych wszystkich technologii. I, i co ważne, oni nie mogliby, dru, druga strona, czyli uznany za wróg, przejąć takiej korespondencji. Też by mogła być możliwość. Czy była, trudno mi określić. Inny szalony podprojekt w ramach Project Pandora koncentrował się na koncepcji synchronizacji fal mózgowych. Po, pomysł polegał na tym, że pola elektromagnetyczne można wykorzystywać do synchronizacji fal mózgowych danej osoby z określonymi częstotliwościami, zmieniając w ten sposób jej stan psychiczny. Koncepcja ta stała się podstawową ba- podstawą badań nad zdolnością modyfikacją, zdalną modyfikacją zachowań. Czym jest synchronizacja fal mózgowych? Mózg człowieka działa na, określo- na określonych częstotliwościach mierzonych w hercach od zero przecinek pięć do chyba nie wiem ile, trzydziestu trzech herców. To chyba są mniej więcej fale działania mózgu, tak mi się wydaje. W zależności od stanu psychicznego danej osoby. Naukowcy zauważyli, że wystawiając osobę na działanie określonych częstotliwości pól elektromagnetycznych, można wywołać u niej określone stany emocjonalne lub poznawcze, takie jak spokój, dezorientacja, a nawet strach. Potencjalnie można, może to służyć zwiększeniu podatności na sugestie, czyniąc cele bardziej podatnymi na wpływy i kontrolę. W praktyce synchronizacja fal mózgowych może być potężnym narzędziem do kontroli umysłu, jeśli chce, jeśli możesz zdalnie zmienić czy, czyjś stan psychiczny, możesz potencjalnie manipulować jego zachowaniem, nawet jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy. Ostatecznie amerykańskie wojsko i agencje wywiadowcze Yy, chciały wiedzieć, czy promieniowanie mikrofalowe może być bronią. Odpowiedź brzmiała: tak, może. Odbywała się, odbyła się poważna dyskusja na temat opracowania cudzysłów broni psycho, psychotronicznej, urządzenia, które, które mogłoby zdalnie wpływać na umysły lub zachowanie człowieka za pomocą pól elektromagnetycznych. Broń ta może wywoływać zamieszanie, dezorientację lub załamania nerwowe u personelu wroga. Przesyłaj głosy do głów, do głów celów, aby zdestabilizować ich psychicznie, zaburzyć procesy poznawcze, upośledzając zdolność podejmowania decyzji. Nie do końca to mogło, że tak wyglądać. Wiem, że chyba płytki ołowiane czy jakieś podobne. Oczywiście to może służyć jako blokada takich oczywiście sygnałów, bo też było na ludności cywilnej też oczywiście to stosowane na, na przykład w Sosnowcu raz na najwyższym y, piętrze, co niektórzy słyszeli. To taki program robiła pani Ewa Pawela na te tematy, to trzeba powiedzieć jasno. Choć projekt Pandora oficjalnie zakończył się w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, jego odkrycia położyły podwaliny pod dalsze badania nad elektromagnetyczną kontrolą umysłu, bronią wykorzystującą energię skierowaną i tajnymi technologiami komunikacyjnymi. Technologia cudzysłów Voice to Skull V dwa K została niewątpliwie udoskonalona i nadal jest wykorzystywana przez agencje wywiadowcze i operacje wojskowe. I tu jest omówiony Projekt Pandora na YouTubie oczywiście. To by było już chyba raczej wszystko. Tu się z Państwem żegnam. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!